Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z Fight Night Champion. Zaczynamy sobie taką serię z widzami z Fight Night Champion. Będziecie mieli okazję pograć ze mną, oczywiście przez Parseca. Będziecie mieli okazję zmierzyć się ze mną w Fight Nightie. E, I będzie to na takiej zasadzie, że będziemy grać sobie e, na odcinku z jednym widzem z Discorda. E, będziemy sobie grać jedną walkę bądź dwie walki, w zależności jak to pójdzie, jak szybko <laughs> e, skończy się pierwsza walka. I tak to będziemy robić. Jeżeli macie ochotę wziąć udział w takim odcinku, wchodźcie na Discorda, link podany jest w opisie i tam możecie się zgłaszać do odcinka z Fight Nighta poprzez po prostu prywatną wiadomość do mnie. Nie musicie mieć gry, wystarczy mieć Parseca, musicie sobie ściągnąć program Parsec, zalogować się i zaprosić mnie do znajomych w samym Parsecu. A my dzisiaj gramy sobie z pierwszym widzem w tej serii, z pierwszym widzem z Discorda, Hubinio, także on już stworzył sobie tutaj boksera. Każda osoba, która będzie dołączać do tej serii, będzie poza odcinkiem miała e, trochę czasu, żeby sobie stworzyć tutaj postać. Ja udostępnię tą grę e, tej osobie i ta osoba będzie mogła sobie stworzyć własną, e, własną postać, własnego boksera i będzie mogła tym bokserem e, grać. Także zaczynamy. Fight now. Pierwszy przeciwnik Hubinio, narożnik czerwony. I walczymy w wadze średniej, w wadze middleweight. I jest Maxplaier. Jest Maxplaier. Czekamy, aż Hubinio wybierze samego siebie. <laughs> Aż siebie znajdzie. I jest Hubert Polak. Także let's go. W settingsach sobie niczego chyba raczej nie zmienimy, czyli dziesięć rund po trzy minuty. Myślę, że tak będzie najlepiej. Myślę, że walka nie potrwa pół godziny. I weźmiemy sobie jakiś w miarę tutaj przyjemny, przyjemny ring, żeby nie było aż tak dużo ludzi. Okej, myślę, że to będzie dobre. Zaczynamy! Zaczynamy, moi drodzy. Tutaj możecie sobie sprawdzić, jeżeli będziecie chętni, możecie sprawdzić sobie, e, jak e, grać. To jest cały tutorial, że tak powiem. Więc możecie już sobie, że tak powiem, zatrzymać, popatrzeć i potrenować w myślach.
Good evening, everybody. Joe Tessitore and Kenny Atlas welcoming you to Chicago and the famed Aragon Ballroom.
<laughs> Dobra, witamy na pierwszej walce, moi drodzy. Maxplaier kontra Hubert Polak, main event of the evening.
Our main event should be a good one tonight. ten rounds, middleweight action. Great atmosphere here tonight.
Pierwszy do ringu wchodzi Maxplaier.
You talk to everybody ringside, and they expect this one to be a barn burner.
Nieskazitelny rekord zero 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 zero. No i mamy też Hubert Polak, także nieskazitelny, <laughs> nieskazitelny rekord po zero z Manchesteru, Anglii. No i zobaczymy, jak sobie poradzi Hubert Hubinio w starciu z Maxplaierem. Spotkanie twarzą w twarz.
All right, fellas.
Let's have a good clean fight.
To jest.
Touch him up and let's go.
Tak jest. Dotykamy się. Rękawicami oczywiście. I zaczynamy walkę, moi drodzy. Pierwsza runda z dziesięciu.
Scheduled to go the full ten if we get that far.
Jazda.
Round one underway.
Pierwsze rundy to będzie przebadanie przeciwnika. Zobaczymy, czy Hubinio będzie się wystrzeliwywał z ciosów. Dobra, oddajemy lewym. Stopujemy go lewym tutaj. Na luzie, tak jest. Przebadamy. Pierwsza runda to będzie przebadanie, jak gra Hubinio.
I think you can just sense right away that strategy is gonna be key here.
Czy marnuje energię, jak ciosy wyprowadza, żeby się nauczyć po prostu jego tutaj, jego taktyki, żeby móc
This isn't gonna be some wild type brawl. This is gonna be a very technical, strategic type fight.
Absolutely, Joe. Each guy waiting for the other one to make the first mistake.
go ładnie kontrować. Pozwolimy mu się troszkę wystrzelać ze staminy. Będzie mi łatwiej później go ubić. Oj, dobra, teraz ładnie trafił.
Really on the mark with that over-the-top shot with the right hand.
<laughs> Okej. Zajdziemy go troszeczkę z tej strony. Okej, tą rundę nawet mogę dać mu wygrać.
Very nice defensive guard there.
Dobra, pięknie trafiony. Piękna kontra i odskok. Tak jest, cyk. Dobra, przystopowałem go trochę lewym. Znowu przystopowanie lewym. Kolejny. Kolejny raz.
He snaps a jab.
Dobra, cały czas dżabię go lewym prostym.
Blood's getting himself into the mix now, landing that left hand. Reaching the halfway mark of this round.
Okej, ładnie. Widzę, że on tutaj jednym ciosem tak naprawdę walczy. Cały czas prawy sierp, prawy prosty, mało lewego używa.
Showing you some defense there with the block.
Będziemy mogli to wykorzystać.
A little something for his opponent after getting tagged.
Pięknie i pięknie, w tułów. Odbieramy mu, odbieramy mu powietrze. Oj, teraz podbródkowym trafił. Także trafiłem podbródkowym. Ładnie prawy na prawy poszedł, ale mój doszedł. Jego chyba nie.
That's a forceful two-punch combo by Blood.
Okej, teraz. Teraz ładnie mnie tutaj prawym, nie, lewym prostym.
A good block.
Okej, troszkę się wystrzelał ze staminki.
Well-placed counter-punch by Fast.
Piękna kontra! Bardzo ładnie. Come on. Okej, klinczuję.
Well, supposed to be fighting, but instead he's hugging.
Okej, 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 spokojnie. Możemy przyklinczować. Oj, dostał pięknego gonga. Piękny prawy prosty.
Lands flush with the combination upstairs.
Pięknie. No, ładnie obronił. Oj, teraz ładnie.
Blocking that punch. Very good defense by Fast.
Wlazłem pod jego lewą rękę.
Fast is just Gonna get it done on the back end here, Teddy.
Wow.
Yeah, he is.
Pum!
He's just waiting to set a trap.
Cudownie.
You know, he's trying to get his opponent to walk in where he can make a miss and bang, spring it on him.
Piękna kontra. Wystrzelał się z prawego. Lewy. Lewy. Lewy i tułów. Tak jest.
Blood's right hand working well that time.
Piękne zejście. Lewy, tułów.
He scored well.
I wątrobę. Oj, nie trafił. Dobra, wystrzelał się ze staminy.
Well-placed three punches landing by.
Teraz możemy to wykorzystać.
Oh, he just ate a big uppercut right there.
Tak jest.
He had no idea it was coming his way.
Oh yeah.
He does not look good at all.
Damy mu troszkę odpocząć. Pierwsza runda. Zakończymy pierwszą rundę ciosem prawym!
Oh, that's gotta hurt. He goes down to the later stages of this round.
Na sekundę przed końcem.
He's gonna try to survive it.
Uuuuhuhuhu. Poszedł prawy na prawy, mój szybszy. No i posłaliśmy go na sekundę przed końcem rundy na deski. Miejmy nadzieję, że wstanie. No raczej wstanie, na spokojnie. Poczeka sobie. Okej. Wstał, ale runda dla mnie. dziesięć osiem.
So the bell to end that round gets him out of danger. But Teddy, my concern is what is he even gonna look like when the next round starts?
dziesięć osiem runda na pewno dla mnie. No i zobaczcie na recovery.
Well, that's the thing.
Ja nie wystrzeliwałem się i mam recovery osiem, jeżeli chodzi o staminę.
The corner's gonna have to take care of that, get some ice on him. And also, they're gonna have to think, do they want him to go back out?
Hubinio niestety tylko dwa, więc zostało mu osiemdziesiąt staminki tylko, mi dziewięćdziesiąt dwa, więc ja lepiej gospodaruję tutaj staminą. I to jest tak naprawdę klucz do e, grania tutaj w Fight Nighta, że nie można lecieć na hura, trzeba dysponować staminą idealnie tutaj z głową, a będzie dobrze.
You're okay. Don't worry. Fine. Need you to move your head more, side to side.
Okej, pierwsza runda.
Blood's recovered nicely here. The start of this round, and he is proving to me at least that what happened in that last round is having no effect on this round.
Pierwszą rundę mamy na swoją korzyść. Okej, ładnie to zrobił.
Gets rid of that ten with his head.
Zaczyna robić z wody. Oj, teraz pięknie trafiony.
Blood's effort has been admirable, but I don't think he's getting the results he would like to get here.
Kolejna kontra, wystrzelał się znowu ze staminy.
He's tiring himself.
Mógłbym go dojechać tutaj, jak nie ma staminy, ale dam mu troszkę tutaj fory.
Yeah, what I think's starting to happen here, Joe, we saw him throwing a lot of punches, but not real effective punches. I'm wondering now, he's ahead right now in this part of the fight, but I'm wondering if he's getting discouraged because it didn't have the effect on his opponent he wanted it to.
Okej. Ładnie, lewy, prawy poszedł. Nie dysponuje dobrze staminą Hubinio. Pięknie, na wątrobę. Łuch! Na wątrobę kolejny raz. Ło, cudownie. I podbródkowy. Aj, skontrował mnie.
He just missed that shot up top.
<laughs>
Teddy, among the things that we're gonna key in on here early on in this fight is the ability to go to the body.
Okej.
Very important, because what it does is it stops the ability of your opponent to defend the headshots, takes away some of that head movement.
Okay. A. <laughs>
Blood showing us some of those survival tactics that he's picked up as a pro.
Pobawiliśmy się troszkę w Alego.
Was not Down earlier, and now he's in survival mode.
And that's exactly where he needs to be if he wants to get to another round and if he wants to be able to turn it around, get offensive later.
No, no podejdziemy troszkę. Mamy go w narożniku, odepchniemy go trochę. Do narożnika. Uj, trafił. Uch!
Clever hook there by Blood.
Uch! <laughs> Okej. Cyk, lewy na lewy.
ninety seconds to go here in this round.
Nie, to raczej był lewy na prawy. Aj! Uciekł.
Fast is left now getting into the mix.
Wow! Wow, okej.
Tried to land that upstairs and was off the mark.
Troszkę tutaj opuściłem ręce. Okej, dziabiemy go lewym. Bum, tak jest. Tak jest. Tak jest. Łup. Lewy, lewy, lewy.
Nice work, the left hand to the head.
<laughs> Lewy stopujący. Lewy na odejściu.
Fires right back at him.
Cyk. Cyk. Cyk, cyk. No, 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 ruszaj, ruszaj tutaj. Okej, dobra.
Well, you could see what he wanted to do there, but unable to land that body shot.
Aj. A masz. A masz! O, chłopie, nie masz staminki. Lewy.
Nice block by Fast. Fast is keeping his guard up very, very well.
Poń!
Teddy, does it help to have the speed that he has?
Uh, sure.
Aj, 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 aj.
Anytime you have speed and you can put it into the equation where whatever you're doing, it has to be technically right, but now you put speed, you're doing it even better.
<laughs> Uch. No, come on, come on, come on.
You're doing it at a higher level.
Hop, hop. Pup. Oj, okej, ładnie skontrował.
Finally, the right hand by Blood.
Poń!
And
O! Ho, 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 ho.
this is gonna take some guts to get through this.
Idealny prawy na szczękę.
Once again, he goes down.
Po obrocie. Piękna rotacja tułowiem. Bam, prawy. Nice, nice, nice. Spójrzmy na to jeszcze raz. Piękna rotacja. Bang! Idealnie wstrzelone. No i coś czuję, że się nie podniesie. Ale mogę się mylić. No. Koniec! <laughs> Nie podniósł się.
That's it. It's over.
Będzie rewanżyk na pewno.
Fight is over. Blood's unable to continue.
No niestety.
This fight is over.
Taka mała podpowiedź, zawsze możecie prawą trzymać do góry, a tylko sobie lewą na lewo i prawo podnosić się.
Knockout.
To jest taka mała podpowiedź na przyszłość. No dobrze, druga runda.
Wow.
Druga runda i knockout.
The theater of the unexpected.
<laughs> Myślę, że możemy sobie włączyć rewanż.
Who would have ever expected that? Fast is one single.
Rematch.
Good evening, I'm Joe Tessitore alongside Teddy Atlas.
Damy mu szansę, żeby odcinek trwał troszeczkę dłużej. No i pobawimy się tutaj trochę.
Little get to know you here in the opening round scheduled for ten.
Okej, come on. Whoop, whoop. Let's go. Polecimy troszeczkę technicznie.
You can sense it right away, Teddy.
Gdzie? Ej, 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 gdzie mi tu głowę?
Looks like it's a tactical bout tonight.
Gdzie? Nie ma!
Well, that's what happens when you get two counter punches.
Nie ma główką.
Nobody wants to lead.
Come on, come on. Oła. Au, okej, teraz trafił. No spokojnie, dajmy mu się wystrzelać.
Hooks to the head.
Lewy, prawy, nie trafiam na razie. Boink. Na spokojnie, na spokojnie. Na odejściu. Oj, teraz trafił.
He gives as well as he takes.
Bum! Piękna kontra.
You saw it on that exchange.
Prawy prosty doszedł.
How about a return to sender with the left hand?
Cały czas w górę bije. Ładnie.
He tried to jab him up top, but was unable to connect.
Lewy na górę, prawy na dół. Cudownie, po staminie.
It's what the old-timers want to see, combination punching by Fast.
Boing! Come on, come on, come on. <laughs>
Fast with his right hand did a nice job that time.
Boing! Ładnie.
That worked well for him.
<laughs> O, zmienił pozycję, okej. Z odwrotnej pozycji, no to ja też sobie zmienię. Ja też nie lubię walczyć z odwrotnej pozycji, ale zobaczymy. Czyli będzie prawy prosty teraz. Cyk, okej.
Not able to land the headshot. Halfway through round number one.
Oj.
Scores big with the hook to the head. Nicely timed one two.
Nice. Łuch! Pięknie. Lewy prosty.
Good shot to the head with that right hand.
Nienaturalnie się czuję na takiej pozycji, no ale dobra, spróbujemy. Odchodzimy, odchodzimy od jego lewej ręki.
You can see he's trying to score up top, but off the mark there.
Ładnie.
Clean shot, returning fire.
Łup, ło!
Well done by Blood. And now he's targeting upstairs.
O, pięknie. Łuch! Cudowny sierp.
Blood's the kind of boxer that wants to do just that.
Wystrzelał się ze staminki.
Find the target, get the combination working, land both punches.
Boing. Boing. Idealnie. Zabieramy mu oddech. Jak trzymacie gardę, to gorzej wam staminka tutaj wraca wtedy. Cyk. No come on. Oho.
That was a miss by Blood.
Oho. Boing.
Very nice work to the head. The right hand landed. Able to land the hook to the head.
Au! Boing!
Big shot he just scored.
<laughs>
Oh, this is going to He may be able to survive the round, but he is gone down now.
O, idealnie w kinol. Prawy, prosty. Idealnie. Na odchyleniu. Z większą siłą. Bang! Idealnie w nos. Nos pewnie połamany. No ale zobaczymy, czy wstanie. Chociaż pierwsze, pierwsze łatwo jest wstać, bo nie trzeba aż tak majtać w prawo i lewo. Czeka, czeka sobie. Okej, okej. Inteligentnie, inteligentnie. Lepiej poczekać, lepiej dłużej sobie posiedzieć, odpocząć, niż,
So now the question becomes, after that knockdown, and he has gotten up, how does he survive?
niż wstawać od razu na dwa na przykład.
Joe, one of the ways he survives is if he's been taught, have good habits, have good fundamentals been put there.
Bang.
You're gonna find out right now he needs them right now.
Okej. Zostawimy mu tą rundę. <laughs>
And this round comes to an end.
O Jezu, jeden recovery ma.
Fast, his last round, a big one.
<laughs> Ojoj.
He scored the knockdown. Do you think he's now got the momentum where he can end this fight?
Ojoj, no wystrzelał się. Jeszcze gorzej niż w pierwszej walce się wystrzelał, niestety.
Well, right now, I think he has the confidence where he thinks he can end the fight, and that's where it starts.
Ale nie ma obrażeń, nie ma aż tak dużych obrażeń na twarzy, praktycznie żadnych.
It starts with anything. Any people out there doing anything, it starts with thinking, believing you can do it.
No my, ja także nie mam. Bo nie dostałem jakichś mocnych ciosów zbytnio. No dobra, runda druga.
Blood's back. Look at him here in the start of this round.
Come on.
Remember, he got tagged hard in that last round.
Ej, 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 ej.
Well, that's the reward you get when you have a good camp and you get yourself in top shape.
O, okej, w tej pozycji będzie trudno. No, come on, hop. Come on, come on, come on.
Too much too soon, and now because of that pace that he set, not enough.
<laughs>
You know, it's starting to look like my kids used to look like when they were little, when they ate too much candy.
Oh yeah. A!
I mean, they were running all over the room, jumping all over the place, and then bang, they crashed.
Bang.
<laughs> All of a sudden, they hit the sack.
Łup. Odpycha mnie, okej. Podbródkowy. Prawy podbródkowy, idealnie. A, nie trafiłem. Spróbujemy go posłać podbródkowym. Come on. Prawy podbródek.
Missed that uppercut.
Ole, przestrzeliłem, dobrze. I prawy podbródek, tak jest. Prawy. Nie.
Protecting his head well with his guard. Fast is out there just waiting on a counterpunch, isn't he?
Yeah, well, first of all, why is he?
Boń! Idealnie.
Because he knows if he walks in, he's...
Łuś! O, ho, ho, ho!
Ruined with that punch right there.
Trafiony, bang. Pożądlimy go troszkę tutaj lewym. O, oddaje nawet jak jest, okej. Nawet jak jest uszkodzony, to oddaje mi.
Well-targeted left hand by Blood.
Poślemy go, poślemy go prawym, po, prawym podbródkowym. Mocnym prawym podbródkowym. Poślemy go na deski. Je! Nie. Łuch!
Good flush shot upstairs. Takes one, but gives one.
A!
Good work by Blood.
Bang! Łuś! O, idealnie! Ho, ho! Idealnie w korpus. Bang! Prawy. Bang! Prawy podbródek. Bang! Prawy podbródek. Dobrze. Chociaż powtarzamy te ciosy, to niedobrze. Spróbujemy lewym. Nie.
Łach. Łach. Uch!
Good, solid right hand lands.
Ohoho! Trafione. Ale dobra, walczy cały czas.
He's punching away, even though he's been stunned.
Powinien się cofać, ale wie, że ja go oszczędzę tutaj. Come on, come on. <laughs> Okej. Tu mamy go, mamy go. Dotrzymamy chyba do tej trzeciej rundy, coś mi się wydaje. Chyba że go trafię idealnie kontrującym podbródkiem.
Good solid hook lands by Blood.
BUM! Właśnie takim. W ogóle nie trzyma gardy. Gardę trzymaj. O, właśnie. Hop.
Fast his objective is to land that jab, and he did so right there.
Hop. Łup. Nie. No, spróbujemy tak. I prawy.
Blood's well off the mark that time.
Dobrze, trafione. Rusz. Łuś!
He got caught by that right hand.
O!
He never saw it coming.
Come on, come on.
He may be looking to clinch here. Uh, you see him with the left hand there?
A! <laughs>
Really frustrating his opponent now.
Nice. Boing.
Fast is so defensively sound, it doesn't make for an easy target.
Mamy go, mamy go.
No, it doesn't. And it makes for a very frustrating night for his opponent.
Boing!
I see his opponent now, if you notice, he's getting a little tentative.
dziesięć sekund do końca. Łuś!
He's afraid to let the punches go because when he misses, he's worried he's gonna leave an opening.
Dobra, przetrzymamy tą rundę. Boing! Dobra.
So we come to the end of the round, and clearly a confidence booster for this man.
Druga runda też na moją korzyść, jak widać. dziewięć recovery u mnie, tylko trzy u Hubinia.
He got to his opponent. He was able to stun him. Teddy, when a fighter comes back after doing what he just did, do you see them almost light up, like get a little boost of energy because of that?
Także mam go, mam go na tacy tak naprawdę.
Yeah, it does build your confidence a little bit.
Mamy go na tacy.
You know, it makes you feel more secure.
Ale nie ma uszkodzeń. jeden procent ma y, damage'u zadanego.
I can control this man. I had my way.
Znaczy otrzymanego. Ja mam na szczęście zero.
It. That's it. I need another round like that.
Ja, ja, dobra. Trzecia runda, tutaj chyba go kończymy już.
So a fresh round is underway, but is it a fresh fighter?
Możemy troszkę podkręcić tempo. Więc trafimy, trafimy tutaj ładnie.
Blood's corner is hoping so.
Ech.
Based on what we saw at the end of the last round, who knows?
Rusz! No ale ładnie.
Well, his corner should also be hoping that his opponent across the way doesn't come out here like the executioner to get this over with, because if he does, I think it's over.
Okej, prawy, podbródek wszedł, ale też dostaje za dużo. Bang! Tak jest, trafiony.
Nice work with the uppercut.
Nope.
Blood's showing you a little defensive skill there, able to move away from that punch.
Dobra, koniec, koniec, koniec. Hop, hop, hop. Hop. Bang!
He got hit, but he sends it right back.
Aj, zablokował. Aj, trafił, okej, przetrzymał mnie tutaj.
And you see what he can do when he lands that.
Dostał. Boing! Jest, trafiony. Wyczekany ten prawy podbródek.
The canvas once again.
O, ho, ho, ho!
He's gotten up before. What about this time?
Bum! Idealnie, nawet nie było zwolnionego tempa za bardzo. O! Pozamiatane. Pozamiatane.
Two, three, four,
Prawy może cały czas w górę trzyma, nie wiem czemu on tego nie robi.
seven,
Koniec.
nine.
Nie, wstał! Wstał na dziewięć!
So he goes down, but able to get up to his feet.
Ładnie.
Teddy, what should he be thinking about now?
Bardzo ładnie.
Well, right now, just surviving, <laughs> but if he survives, then he better figure out why he was put on the floor.
Come on. Ale zmęczony jest. Ale skończymy go, skończymy go w tej rundzie. Come on. Au!
Very accurate with the overhand right.
Come on, come on. Au!
Oh, he's in bad shape here. He's stunned and he's wobbly.
Yeah. Ah!
The only thing he has going for him is he's not a fighter that uses his legs anyway, and you can't use him right now.
<laughs>
He's a guy that likes to move his head. He's got to start doing that. Try to cement those feet down the best he can and get some head movement.
No come on, come on. Uh-huh.
Coming to the halfway point of this third round.
Come on, come on, come on.
Keep working the jab. Good, good.
<laughs> Yeah. Oh yeah. Okej, przestrzelone. Spróbujemy go lewym sierpowym ładnie ustrzelić tutaj. Też teraz ładnie się chroni. Uppercut, dobra. Uj, przestrzelony. Ale akurat tutaj wszedł prawy prosty.
Blood stunned, and he cannot block this onslaught.
Okay, spróbujemy go uszczelić lewym, ale pięknie. Piękny zwód. To może przetrzyma tą trzecią rundę. Kto...
Well-timed by Blood.
O, skontrował!
Took a step back, landed the counterpunch.
Ładnie.
Exactly what he wanted to do.
Kubinio jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Teraz ładnie w defensywie.
There's that proficient jab by Fast.
O, ale tutaj oberwał teraz.
Fast is winning the fight to me based on his overall speed.
Point. Oj, przestrzeliłem.
He's just a faster, quicker fighter, and it's making it so that he's able to employ his ways and get the best of his opponent.
Ach, dobra, wszedł lewy.
Oh, he has that physical asset, no doubt about it. You can see it. But he has to be careful that he doesn't get carried away.
No come on, come on. Au!
He doesn't get reckless with that speed.
Ej, okej, zaczyna trafiać. Uuu.
A well-placed left hand up top.
Teraz dostał pięknie, dobra, zmieńmy pozycję.
Ten seconds to go in this third round.
Przetrzyma tą rundę. Chyba że go podbródkowym tu zdzielimy.
Combo lands to the head. Blood's gotta do a better job.
Przetrzymał tą rundę, no okej.
He is getting rocked. And that's the end of round three.
I nawet odzyskał dużo staminki, ładnie, ładnie. Końcówka go to trochę uratowała.
You are in control of this fight, man. Don't get careless out there, right?
No ale pięćdziesiąt staminy, a osiemdziesiąt dwa to jest jednak duża różnica.
Just, just keep boxing smart. Hey, listen, I'm not gonna stand here and watch you.
The beginning of round four, a chance to look at the scorecards.
Ale prowadzimy, ojej, prowadzimy i to znacznie.
And Teddy, you like what he's done so far early, a clean sweep of all three rounds.
Come on.
Yeah, a couple of rounds were close, but on the inside, when both of them had their chance to separate a little bit, he was the one who made the right decision to punch.
Come on. Ładna kontra. Bum, pięknie prawy. Prawy, lewy, lewy, prawy.
Dobra, teraz kończymy, kończymy, kończymy. Podkręcamy tempo. Podkręcamy tempo. Ej, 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 kolego.
Teddy, there are opportunities that are... The ref's not gonna tolerate the headbutt there.
Ej!
He hands out the warning. He's committed to the combination punching now, and it's working out well up top. Blood's gonna get a point deduction here for that clash ahead.
One point for excessive.
The referee
Nieładnie.
One point.
now feels that it's purposeful what he's doing, and he's deducting it.
No dobra, to skrzywdzimy go za to.
He has seen enough with that big body right hand.
Oj, come on!
They're gonna take a point away here.
Way over here. One point for headbutt.
That's a crushing right hand by. Wow!
A masz!
How is this gonna go on once the knee hits the deck?
<laughs> A masz za to!
Well, he's getting practice at it, so he might figure it out.
Ohohoho! Za walenie głową skrzywdziliśmy go mocno. Oj, skrzywdziliśmy go bardzo mocno. Bęc, bęc, bęc. <laughs> Nope. To już nawet nie będzie się po... O nie, próbuje się podnieść, ale nie, nie ma szans.
Five,
Yep.
seven, eight.
Uuu, okej.
So he is able to get up to his feet after that knockdown, but Teddy, it's what's ahead that's the problem.
Jestem pod wrażeniem. Jestem mega pod wrażeniem.
Yeah, we're getting a peek right now into his heart, into his soul.
No okej, chcesz nielegalnie walczyć, tak?
Fast is doing well here with that two-punch combination.
Okej.
He missed with that headshot.
A masz. Skrzywdzimy się, skrzywdzimy cię za te nielegalne.
Blood's doing a poor job. There's no other way to really say it.
A masz.
I mean, he's sitting there trying to stay committed to being a counterpuncher, but in the meantime, the fight is getting away from him in a big way.
Ej, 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 kolego. <clears throat>
Yeah, he needs a plan B right now. You know, he came in with plan A, Joe, but plan B is what he needs.
Uś. Buch.
He has to find another way to create offense.
Buch, buch. Buch, buch.
Big, big shot crashing home.
Koniec! Kurna, koniec! Oh yeah. Oh yeah.
Out of nowhere to now on top of the world.
Jeszcze na odchodne dostał.
He just floored him with that punch.
Uuu yeah.
Short one, maybe six inches.
Jeszcze podbródek zgarnął tutaj. Dobra, koniec! Za nielegalne uderzenia zawsze potem podkręcam tempo, nie?
Four, five,
Nie, nie, nie.
seven,
Nie, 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 kolego.
nine, ten.
Out, out, out. <laughs>
The ref is stopping this fight.
Dostał, dostał.
Blood smashed, and he can't get up. Unable to beat the count.
Ale to i tak trzeba tutaj zaznaczyć, że brawo, że wstał trzy razy. Tak, dobrze mówię? Tak, trzy razy wstał, co nie jest takie łatwe. Czwarty raz wstać to jest naprawdę bardzo, mega trudne, ale można to zrobić. No ale tak jak mówię, za nielegalne tutaj uderzenia zawsze jest kara w postaci No, gonga na pysk. <laughs> Także moi drodzy, to był pierwszy odcinek z Fight Nighta z widzami, tak jak mówię, jeżeli macie ochotę wziąć udział, zapraszam na Discorda podanego w opisie, piszecie do mnie e, e, wiadomość
Now that's how you end a fight right there. Yes, he was controlling throughout, but he made a good, clean finish with the knockout.
Yeah, as a trainer, you wanna know, can a guy punch?
prywatną i umawiamy się na jakiś termin, e, kiedy chcecie sobie zagrać.
Can a guy defend? You know, can a guy control distance? But you wanna know, can a guy finish?
E, I to by było na tyle, moi drodzy. Dajcie znać, jak wam się podoba ta seria, czy chcecie w ogóle jej więcej.
He got the answer. Yes, he can finish.
E, I to by było na tyle, także dziękuję bardzo, trzymajcie się, na razie.
Eddie Atlee on goes at the Thanks for being with us, everyone.